Pochłonęła ogromną ilość ludzi, żołnierzy, ludności cywilnej, nie mówiąc już o stratach materialnych, których doznał naród polski i inne narody. W 1945 roku umilkły działa i tak jak w całej Europie huczały działa, armaty i karabiny, stało się cicho. To był sygnał pokoju. I od 74 lat mamy pokój w Europie przynajmniej, bo gdzieś w zakątkach różnych kraju, świata toczą się takie czy inne walki o inne takie, no, sprawy różnej kategorii. Boguszyce były miejscem, gdzie stacjonowali żołnierze II Korpusu Pancernego Wojska Polskiego, II Armii Wojska Polskiego, która wyzwalała nasz kraj. Żołnierze ci byli rozczłonkowani w Brzezince, w Boguszycach, również w Dąbrowie. Także to miejsce jest jakimś, no, historycznym punktem. Dzięki ofiarności gminy i ludzi, którzy tutaj mieszkają, udało się nam odrestaurować ten obelisk, który niech przypomina obiektywną historię tego, co się tutaj wydarzyło. A my dzisiaj możemy się cieszyć na wesoło czasem pokoju, ale pamiętać trzeba, że wojna jednak była, że wojna zakończyła się 74 lata temu. Serdecznie dziękuję gospodarzowi miejscowości, pani Jadwidze Bozo, pani Monice i paniom, które, no, w jakiś sposób też przyczyniły się do tego, że możemy się tutaj spotkać.